Jesteście fanami unikalnego humoru Bartosza Walaszka? Jeżeli tak, to Canal Plus stał się domem jego dwóch najnowszych produkcji, czyli futurystycznego Elektrogliny 2050 oraz fantastycznych Rycerzy Doliny Rozdupy. Rycerze Doliny Rozdupy rozgrywają się w czasach Władysława Łokietka. To perypetie trójki rycerzy, którzy wyruszają na epicki quest, aby odbić księżniczkę Ciżepisławę z rąk czarnoksiężnika Saromuna. Nasi dzielni rycerze na swej drodze spotkają zwyrodniałe wersje bohaterów polskich baśni i ikony dzieł fantasy, a całość komentują stylizowane na staropolskie, pełne częstochowskich rymów ballady. Elektroglina 2050 przenosi widzów do futurystycznej, przedstawionej w krzywym zwierciadle Warszawy, zamieszkałej przez gwałcicielskie mutanty, roboty oraz cybernetycznego Michała Wiśniewskiego. Naszym bohaterem jest pełen elektronicznych implantów Glina Kosiński, dzięki którym mógłby być skuteczny niczym Robocop, ale oczywiście zgodnie z tradycją polskiej kinematografii jest skrajnie niekompetentny i skorumpowany. Wśród trudnych spraw bohaterów zobaczymy m.in. skazany na porażkę plan infiltracji burdelu, zasadzkę na seryjnego robokillera, a także pojedynek z wieprzową parodią Żółwi Ninja.